Dzień dobry kochani, witam Was już w kolejnym odcinku na moim kanale z serii SSO od nowa. Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj na ogrodzie dworskim. Ja muszę się przyznać, że wytrwale robiłam tą repkę i w końcu mam poziom podziwiana naszej reputacji u ogrodników, także jestem bardzo z siebie dumna i stwierdziłam, że te zadania, które się odblokowały, zrobimy sobie razem, bo w sumie sama nie pamiętam tych zadań i też nie chcę ich przeklikiwać. Także zobaczmy, co tam mają nam do powiedzenia po wbiciu poziomu podziwiana. To najpiękniejszy dzień w moim życiu, Ayumi. Zakwitły róże w różanym ogrodzie. Jestem tak podekscytowany, że chyba zemdleję. Bum. <laughs> Róże, róże, Ayumi, zbiory róż. Poleżę tu i odpocznę. Jak widzicie, ostatni ogród jest zrobiony. Przepięknie to teraz wygląda. Jestem się naprawdę bardzo dumna, że tak wytrwale robiłam dzień w dzień tą repkę i w końcu mam ją ze sobą przede wszystkim. Także nie przedłużając, idźmy sobie zebrać nasze zbiory. Przepięknie to teraz wygląda, powiem wam, te wszystkie ogrody, ten różany i tak dalej. No, przepiękne są po prostu. Wow. Piękne, no. Nie wiem, gdzie tu jeszcze są. O, tutaj. Ale tak piękne, normalnie <laughs> jestem naprawdę zakochana właśnie, bo mi te ogrody bardzo się podobają. Też kiedyś przed aktualizacją nowego dworu. Tak? Nie, dworu Srebrnej Polany. Te ogrody nie wyglądały już aż tak dobrze, a teraz po tej aktualizacji one są tak piękne, że nie mogę się na nie napatrzeć. Och, jakie cudowne róże! Muszę tu poleżeć i odpocząć przez chwilę. Czekaj, czekaj, <laughs> czekaj. Patrz, co za cud, mogę stać, to dowodzi potęgi róż. Czuję się silny jak wół, mogę wszystko, wszystko czego chcę. Czuję to, stojąc i patrząc na moje kwiaty. Spójrz na mnie, Ayumi, mogę tu stać i patrzeć na kwiaty, to prawdziwy cud. Ach, dziękuję ci za wszystko, Ayumi. Mam dziwne uczucie, całe moje ciało. Czuję spokój? Bardzo dziwne. Chyba powinienem się teraz uspokoić. Podejdź tu na minutkę, Ayumi. Spójrz na to. Dowód na to, że ciężka praca na dłuższą metę się zwraca. Zamówienie z Fortu Pinta. Nieźle, co? Weź te kwiaty i jedź z nimi do ochroniarza tamtejszej dyskoteki. Nie utknij tam tylko na dyskotece. Wiem, że muzyka, jedzenie i taniec, ale trzeba wykonać prawdziwą robotę. Praca jest zawsze przed zabawą.
Ayumi, pora wziąć kilka naszych róż i zrobić z nich coś pięknego na dwór. Z nich tak, dobrze przeczytam. Udaj się do mojego starego przyjaciela Konrada, który pracuje jako kowal w Moorland i zapytaj go o żelazną bramę, po której mogłyby się piąć kwiaty. To powinno wystarczyć. Podjedź do Konrada i wracaj jak najszybciej. Dobra, weźmiemy sobie podwózkę oczywiście. O, pierwsza repka za mną. <laughs> To trzeba upamiętnić, koniecznie. Dobra, najpierw pojedziemy do Konrada. A więc przysłała cię to Agnetha? Yes. Agnetha, pamiętam ją, pracowała dla mnie jako praktykantka. Znasz ją? I co o niej sądzisz? Fantastyczna osoba, niezłomna opoka człowieczeństwa. Jak ja pracuję dzień i noc i nigdy nie pozwoliła, by cokolwiek przeszkodziło jej w pracy. Chciałam, żeby została tutaj jako moja uczennica, żebym mógł ją nauczyć sztuki kowalstwa i wytrenować ją na najlepszego kowala, jakiego widziało Jorvik. Ale potem zjawił się ten ohydny Bjorn <laughs> i porwał ją, opowiadając o ogrodach i jak to razem zostaną najsławniejszymi ogrodnikami. Agneto, mogłabyś podbić świat, i powiedział, i Agnetha poszła na to. Zostawiła wszystko, co miała, by pójść za nim i pomóc mu w realizacji jego snów. To było straszne, miała taki potencjał i wszystko zostało zaprzepaszczone przez niedorzecznego marzyciela. Ale miłość już taka jest, może skłonić najlepszych z nas do robienia najgorszej rzeczy. Prawda? A teraz, proszę, oto żelazna brama, o którą prosiłaś. Przekaż Agnecie, że zawsze jest tu mile widziana i może wrócić w każdej chwili. Święta prawda, Konrad. No dobrze, jedziemy teraz do Fortu Pinta. Do ochroniarza z dyskoteki. Dobrze, wjeżdżamy i Fort Pinta. Zapomniałam sobie przygotować wodę do nagrania. <laughs> No trudno. Po tym nagraniu sobie pójdę po wodę. Dostawa przyjęta. Te kwiaty zwiększą morale naszych rekrutów, to znaczy odwiedzających, i pozwolą im wykonywać swoje zadania lub jak wolą to nazywać taniec z większą energią i dokładnością. Twoje zadanie tutaj jest wykonane i możesz wracać do bazy. Przy odrobinie szczęścia może otrzymasz medal za wyjątkowe zasługi. Odmaszerować. O, dostaniemy jakiś prezent. No dobrze, wracam sobie na dwór. Dwór Srebrnej Polany.
W ogóle czytacie te napisy, jak jedziecie gdzieś pod wózką? To takie ciekawostki. Ja kiedyś czytałam i po prostu znam wszystkie na pamięć, <laughs> także już nawet nie zwracam na to uwagi, tak szczerze. Dobrze, jedziemy, jedziemy. Dobra robota, Ayumi. Będzie świetnie wyglądać w winnicy, zobaczysz. Ta brama jest przepiękna właśnie. Cudownie wygląda. Bardzo mi się podoba. Czyli polubili nasze kwiaty także w Forcie Pinta. Dobrze to słyszeć. Wyświadczyłaś nam kolejną wielką przysługę. Świetna robota, Ayumi. A właśnie musimy zobaczyć, co dostaliśmy. Dostaliśmy taką bluzeczkę. W sumie ładna, nie najgorsza. I kask. No nie. <laughs> Ayumi, dziękujemy za pomoc. Musisz mi wybaczyć. Stanę po prostu tutaj i wezmę się w garść. Zwróć się do Agnethy, jeśli potrzebujesz o czymś porozmawiać. O, ile szylingów dostaniemy. Mała Ayumi, dobra z ciebie przyjaciółka. Teraz ogrody są odbudowane, więc trzeba je utrzymać i kierować nimi, żebyśmy mogli sprzedawać nasze rośliny wreszcie Jorvik. Oto mały dowód naszej wdzięczności, jaką czujemy za całą pomoc, jakiej nam udzieliłaś. Proszę, nie ma za co, musisz mi wybaczyć, muszę już iść. Nie ma czasu na pogawędki, kiedy jest tyle pracy do zrobienia. Ayumi, praca głównego ogrodnika nigdy tak naprawdę nie jest skończona. Byłaś kiedykolwiek na starym torze wyścigowym? Widziałaś stojące za nim posągi śmieci? Nie? Nie wiem, jak się tam znalazły, ale kiedy je zobaczyłam, ogarnęła mnie ciemność. Czy te fantastyczne twory mają leżeć tu pomiędzy odpadkami, kiedy powinny dostarczyć radość ludziom na... Niepatrzącym? Coś... Chyba źle coś przeczytałam. <laughs> Wówczas pojawiła się wizja, rozumiesz, Ayumi? Wiesz, co musimy zrobić? Możesz to sobie wyobrazić? Nie? Nieważne, musimy zrealizować moją wizytę. Wizję. <laughs> Przynieś posągi ze starego toru, a ja wyjaśnię ci mój plan bardziej szczegółowo. Dobra, idziemy sobie po nasze posągi. W ogóle ostatnio odblokowałam w końcu tor wyścigowy Baronowej. Także to też tak się pochwalę. <laughs> W końcu mam tam wyścigi. Dobrze, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
I gdzie mamy te posągi? Trochę dalej. Czy my już będziemy je widzieć? Tak, są tam. Bierzemy. Tak po prostu sobie tak leżą tutaj. <laughs> No dobrze. Hop. Hop, gruby, hop. Wracamy, wracamy. Boże, tak się to normalnie ten dwór Srebrnej Polany zmienił, że masakra. Zresztą teraz łatwiejszy dojazd jest do ujeżdżalni, nie trzeba przez te różne tam zakręty jeździć i tak dalej. Fajnie, fajnie. Takie zmiany są potrzebne. Cóż za niesamowite posągi, jak ktoś mógł je wyrzucić? Powinny być rozstawione w naszym ogrodzie jak najszybciej. Zobacz, jak pięknie wyglądają. Dziękuję, Ayumi. Czy to koniec zadań? Czy to koniec naszych zadań? Troszkę niedobrze. Musimy coś ogarnąć jeszcze na szybko, bo odcinek chyba będzie za krótki. Czy nie? Zobaczymy, co my tu mamy. Dobra, zrobię sobie chyba zadanie jeszcze z kaczkami. Albo dobra, będziemy kończyć odcinek. To będzie taki, że tak powiem, krótki. Ale nie chcę też tutaj nawalać różnych zadań, żeby po prostu się to nie mieszało. I co, kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do zostawienia łapek w górę, do subowania oraz do komentowania moich filmików. I co, nie przedłużając, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!